Czy czujesz, że mógłbyś osiągać znacznie więcej, gdybyś nie odkładał wszystkiego na potem, na później? Bo ja czułem to samo. Serio, przez długi czas. Bardzo długi czas. I szczerze, to jest rzecz, którą ogarnąłem nie tak dawno. I prokrastynacja to nie jest tylko lenistwo. To cichy zabójca marzeń, który działa po cichu, dzień po dniu. I on się po prostu tak skaluje. I w tym filmie opowiem Ci moją historię, jak z tego wyszedłem. Bez kolorowania, bez magicznych sposobów, tylko prawda, same mięso, konkrecik. Więc lecimy. Więc jak wyglądała u mnie w ogóle prokrastynacja? Bo zmagałem się z nią ponad 3 lata. I nie chodzi mi o to, że kompletnie nic nie robiłem. Nie, ja taki nie jestem. Znasz mnie albo nie znasz. Ale chodzi o to, że marnowałem godzinę każdego dnia, skacząc po reelsach, YouTubie, wiadomościach i po prostu czasami potrafiłem siedzieć zblazowany, skakać co aplikację, nie? Takie kurde jakieś koło śmierci. Najpierw Messenger, potem WhatsApp, potem Instagram, potem YouTube. I tak dosłownie co chwilę skakałem między tymi aplikacjami. Siedziałem taki dosłownie otępiały, niby obecny, a tak naprawdę cały czas ostro rozproszony. Wiesz, taki szczur, który ciągle szuka dopaminowego sera jakiegoś. I serek może być tam, może być tam, a ty po prostu latasz od boku do boku, od rogu do rogu, jak właśnie dopaminowy szczur. I wiedziałem, że marnuję czas po prostu i czułem się przez to słabo. I pod koniec dnia zawsze mnie to dobijało, a najgorsze jest to, że nie umiałem przestać i nie wiedziałem, co się dzieje, więc to jest problem potężny. I taka emocjonalna konsekwencja, taka emocjonalna kara odkładania wszystkiego na później jest dosyć konkretna, bo nie miałem satysfakcji z niczego. Samoocena leżała na dole, bo wiesz, to nie tylko brak działania boli. Boli świadomość, że mógłbyś zrobić coś wielkiego, ale tego nie robisz. To najbardziej boli. I choć czytałem o dopaminowych detoksach, o jakimś minimalizmie cyfrowym, jakaś powolna produktywność, jakieś kurde różne takie głupie rzeczy, to nic z tych książeczek dla mnie nie działało, nic z żadnych tutoriali na YouTubie też nie działało. I przełom nastąpił, kiedy coś po prostu we mnie wybuchło, coś pękło. I po 2 latach szukania rozwiązania po prostu odpuściłem szukanie trików i postawiłem po prostu na prostotę. Nie szukałem już jakichś złotych poradników, jak przestać scrollować, jak przestać się rozpraszać, jak się skupić. Nie, no zamiast tego zadałem sobie jedno po prostu proste pytanie. Co tak naprawdę odciąga mnie od działania? I tu się zaczęło. Małymi, powolnymi krokami właśnie to był punkt startowy. I krok pierwszy. Usuń to, co cię rozprasza. I telefon to główny winowajca. Słyszałem w jakimś podcaście, kurde, Nie pamiętam, co to był za podcast, a szkoda, bo bym ci dał rekomendację, bo go słucham często dosyć. No nie ma bata, nie przypomnę se. I też nie wnikam, czy to jakby, czy to, co on to tam powiedział, że to jest poparte badaniami naukowymi. Nie wnikam, czy to prawda, nie weryfikowałem tego, jakby ja przekazuję to teraz tutaj na potrzeby filmu, więc mnie nie zjedz za to. Ale usłyszałem właśnie w podcaście, że sam widok telefonu zwiększa rozdrażnienie i oczekiwanie na nagrodę. Czyli, że jak masz w pobliżu telefon, to zamiast się skupić na działaniu, na robocie, to ty mimo wszystko, nawet jeżeli on jest, załóżmy tutaj leży na drabince albo za moimi plecami, to ty wiesz, że on jest w zasięgu ręki i możesz po niego sięgnąć, odwracając się, wygibując bardziej i ty po prostu jesteś taki rozdrażniony, lekko zaniepokojony i myślisz o tym, myślisz o nim, myślisz, że jakieś powiadomienie może wlecieć, więc domyślasz się, że to może tą produktywność trochę psuć, więc to jest główny winowajca. I postanowiłem przetestować właśnie akcję z tym głównym winowajcą i to według mnie zadziałało natychmiast. Więc ja to robię, to jest bardzo prosta sprawa. Ja telefon odkładam albo ładuję na parapecie, czyli dosłownie tam mam okno i tam go rzucam i muszę po niego wstać, albo go wrzucam z tej strony, albo z tamtej strony, po prostu na łóżko, na antresolę, no bo to jest takie łóżko pod sufitem, nie? Widzisz tutaj drabina, tam łóżko, no i to jest takie łóżko, że tam za bardzo sobie nie usiądziesz, bo jak Quasimodo będziesz, albo głową sufit przebijesz, więc to jest takie łóżko minimalistyczne trochę. I właśnie to działa, bo po 10 minutach dosłownie czuję się inaczej, taki bardziej obecny i już nie poszukuję tego powiadomienia, które zaraz powinno wyskoczyć, nie? Krok drugi, czyli odcinam dopaminowe źródła na komputerze. Telefon odłożony? Super. Tu teraz lecimy dalej, bo jest jeszcze komputer i właśnie komputer to jest drugie pole walki. I zainstalowałem taką wtyczkę do przeglądarki, używam Opery, ale ona jest raczej wszędzie. Chyba że masz Maca, no to nie wiem, jak to tam będzie, ale zainstalowałem sobie wtyczkę Website Blocker Beta. Wtyczkę, która blokuje strony, które najczęściej mnie rozpraszały i sam sobie wybieram tamte strony. I co ważne, nie kombinowałem z wyjątkami, czyli wrzuciłem tam wszystko. YouTubik, Facebook, Instagram i po prostu wszystko, co jest szansa, że po prostu wszystko, na co mogę wejść w ciągu dnia i może mi to zabrać cenny czas. Po prostu sobie nie ufam, nie? Nie ufam sobie, więc warto tutaj wrzucić jak najwięcej. I do tego jeszcze pobrałem taką inną wtyczkę. Teraz nie mam jej nazwy, ale ona generalnie mi na Instagramie blokuje reelsy, czyli na przykład jak mam takie przerwę jakąś, albo jak chcę wstawić content na Instagrama, no to muszę mimo wszystko, albo czasami po jakimś potencjalnym zainteresowanym osobom muszę odpisać. No to jak tam wchodzę, no to właśnie mam taką wtyczkę, co mi te reelsy usuwa i jak z lewej strony zawsze właśnie tam była wyszukiwarka, odkrywaj chyba i były rolki, to już tej zakładki rolki nie ma i się po prostu dosłownie na moim kompie nie da już się oglądać reelsów, po prostu się nie da. Więc jakby zrobiłem to sobie, bo nie ufam sobie i wiem, jak to się kończy zazwyczaj, że a wejdę na chwilkę, a później scrollujesz te reelsy, więc bez szans. I jakby efekt takich blokad jest dosyć konkretny, bo po prostu wchodzę we flow, czyli ten takie głębokie skupienie dużo szybciej i te skupienie właśnie już samo sobie się utrzymuje dużo dłużej, więc myślę, że to jest cenna sprawa. I krok trzeci teraz, czyli działanie musi mieć cel, bo odcięcie rozpraszaczy to nie jest niestety wszystko, bo nawet jak już masz spokój, to musisz wiedzieć, co ty właściwie chcesz robić, co ty właściwie chcesz zrobić, bo jak nie będziesz miał celu, to gwarantuję ci, wrócisz do scrollowania, serio, wrócisz do scrollowania. I co zrobić, jak nie masz celu? To jest bardzo proste, zacznij się edukować w taki sposób, jak ja tutaj robię, czyli zamawiasz hurtowo takie coś, różne takie rzeczy i po prostu to przerabiasz. A jak cię nie stać, jak mnie 2-3 lata temu, to sobie piracisz po prostu z takiej strony jak na przykład oczywiście to nie jest żadna porada i ten, ja to tylko gdzieś usłyszałem i teraz oczywiście mam żółte papiery, więc bo wiesz, o co chodzi, nie? Ale jak chcesz sobie spiracić, albo bardziej pożyczyć, może tutaj kulturka ma być, jak chcesz sobie pożyczyć książkę z internetu, kiedyś była taka strona Docer i ona teraz już niestety się zrobiła płatna, niestety, niestety, więc jak nie wykorzystałeś jej potencjału, to szkoda. Ale teraz mam dla Ciebie 3 propozycje stron, ale to po cichu, z których możesz sobie te książki właśnie pożyczać. Taka biblioteka, wiesz, no to pierwsza strona to jest libs.gen i tam masz już, to jest taka biblioteka bardziej amerykańska, ale tam też polskie takie klasyki będą. Druga to jest Anna's Archive, czyli archiwum Anny i to jest druga fajna strona, a trzecia już bardziej polska, tu trzeba tu się bardziej powyginać. To jest taka strona Scribd, nie? I tam też jest dużo właśnie książek. I jak znajdziesz jakąś fajną książkę na tym Scribd, to wpisujesz w Google Scribd Downloader, czyli pobieracz ze Scribda i wklejasz link i masz. Proste, nie? Ale ja mam żółte papiery, to wiesz, mnie się nie słuchaj. To nie jest żadna porada. Więc tak.
No dobrze, ale wróćmy do naszego pytania. Co zrobić, jeśli nie masz celu? No to zacznij się po prostu edukować. Nie wiem, AI, psychologia, sprzedaż, marketing, produktywność, nie wiem, męskość, kobiecość, jak jesteś kobietą. Co jeszcze? Jakiekolwiek dziedziny rozwoju, byleby zacząć cokolwiek robić. Czytaj po prostu książki. Czytaj dużo książek i po prostu czytając te książki, jak pierwsze 5-10 książek przebolejesz, to już zacznie się otwierać przed tobą cała ta forteca różnych zainteresowań. Więc czytaj te książki i czytając te książki, cel do ciebie w końcu przyjdzie, nie? Ja musiałem też jakiś swój czas tak odsiedzieć właśnie i przeczytać i dopiero jak tak czytając, no nie wiem ile tych książek było, dużo, ponad 50 pewnie, no to dopiero już czytając te książki z kwestią czasu, to już ten cel jakoś mi do głowy napłynął i już wiedziałem, co mam robić, nie? Więc jeżeli ty już też dojdziesz do takiego etapu i masz już cel, to świetnie, jestem dumny z ciebie i nie marnuj teraz go, więc rób to, co wiesz, co masz robić, czyli jak masz ten cel, zazwyczaj jak już mamy cel, to rutyna nam się sama tworzy, więc jak masz cel, to będziesz wiedział po prostu, co masz robić. I kolejna sprawa, proces nie jest łatwy, ale jest skuteczny, bo nie mam dla ciebie 10 tipów, jakichś błyskawicznych rad, tylko mam dla ciebie 3 konkretne, ale brutalnie skuteczne fundamenty, czyli odetnij telefon i wirtualne pokusy. Zablokuj rozpraszające strony na laptopie, a w idealnym świecie no to tryb samolotowy na laptopie, ale wątpię, że teraz bez internetu można jakieś swoje rzeczy ogarniać. I znajdź konkretny cel i rusz się po prostu z miejsca. To nie jest sexy, nie jest jakieś efektowne, ale działa jak cholera po prostu. Jak wyglądam teraz? Takie moje osobiste zwycięstwa? No to nie jestem idealny, nadal dążę do ideału, nadal popełniam jakieś błędy i to jest normalne. Ale dziś zamiast scrollowania czytam po prostu książki. Zamiast 5 godzin prokrastynacji to nagrywam film, montuję rolki, uczę się, czytam, cokolwiek. A zamiast bezmyślnych powiadomień albo jakiegoś szukania telefonu, to mam pełną sesję skupienia. I wiesz, zmiany przyszły powoli. Najpierw godzina skupienia dziennie, potem 2, a potem cały dzień na własnych zasadach, więc to tak właśnie wygląda. To nie jest proces taki hop-siup, więc musisz też to wiedzieć. Więc podsumowując, jak miałbym Ci zsumować, to prokrastynacja nie zniknie sama, ale Ty nie potrzebujesz żadnej rewolucji, tylko systemu. Odetnij się od rozpraszaczy, znajdź swój cel i działaj pomimo tego, że Ci się nie chce, to też jest ważne. I nie szukaj jakichś magicznych pigułek, tylko szukaj prostych działań, które możesz wykonać już dzisiaj. Więc koniecznie powiedz mi teraz w komentarzu, jaka jest jedna rzecz, którą dziś przestaniesz odkładać. A jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw koniecznie suba, a ja się żegnam. Do następnego.